Odpieprz się może, co? Może się odpieprz od generała.
Dzień dobry, jestem dziennikarzem i jestem dziennikarzem z tygodnika Gówno Prawda. Mam do pana w imieniu naszych czytelników kilka pytań.
To dom czerniaka, wirusów, gadów, owadów. Odpędza się od roju lepkich komarów.
A co to jest? Co to kurwa jest?
Widzą zło w wytartej skórze, widzą zło w podartych dżinsach. Łysiejący ludzie, którzy własne łby starli na świństwach, boją się kolczyka w uchu, ci co w uszach są otyli, chcą nam pępek zaszyć w brzuchu, niby że nas nie spłodzili. Przerażone ryje świni oglądają taniec pogo, przerażeni kabotyni dbają o swój świński ogon. Tak mieszczańskich mózgów słoma w ciepły gnój zmieniać się może. Nam jest ciepło w naszych domach, im też cieplej w ich oborze.
Robotnicy! Chłopi! Socjalizm!
Ale im k***am pojechałem.
Gryczano.
Numerek 78, miejsce 13, stolik 3.
No i co tak grzebie? Jeszcze talerz przekręci. Do widzenia.
Do widzenia.
Proszę.
Komuniści według naszego ówczesnego i obecnego rozumienia popełnili wobec narodu polskiego zdradę. Zdradę kolaboracji i wynikającej z nich konsekwencji. Jeżeli była zbrodnia, to była wina, a jeżeli była wina, to musi być kara. Zbrodnią była pomoc obcemu, wrogiemu nam mocarstwu w wasalizacji kraju wbrew woli większości obywateli. Zbrodnią było programowe pozbawienie nas praw człowieka i obywatela. Zbrodnią było dopuszczenie i usprawiedliwienie morderstw politycznych, krzywd, rabunków, deportacje, fałszerstwa, oszustwa, terroryzm państwowy i zniesławianie historii naszego kraju. Zbrodnią była sama fałszywa, obłędna i utopijna ideologia i stanowiące prawa bezprawia. To były bezprawia. Wina Polskiej Partii Robotniczej, Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, partii o charakterze zbrodniczo-mafijnym jest w naszym przekonaniu ewidentna. Świadczą o tym zresztą tysiące trupów, tysiące ludzi zamęczonych, zniszczonych fizycznie i moralnie. Lagry, obozy, więzienia, okrutne śledztwa, nieustanne prowokacje i prześladowania całych grup społecznych. To jest właśnie dziedzictwo komunistów i ich działalności w Polsce.
Wiesz, jak to się kończy dla tych, co trzymają z ruskimi, co?
Kto to taki?
Sława, panie Włodzimierzu, zjechałem tu gość. Mam asaństwu nowin wiele.
Słucham mości. Wolno spytać o nazwisko? Pan? Dziad z lirą?
Ja z rozkazem.
Rozkaz.
Ma być jawne, co jest krytem, co dalekie było blisko.
Ma być jawne, co jest krytem?
Roześlesz wici przed świtem. Niech jadą we cztery strony.
Zaraz się poradzę żony, ona swoim chłopskim sprytem.
Ostań, panie Włodzimierzu, bądź gotów, nim wstanie słońce.
Jak to? Co to, rozpoczęcie?
Słuchać ślepo, wierzyć święcie.
Będę gotów.
Przysiąż słowo.
Rzekłem.
Daję waści złoty róg.
Złoty róg?
Jeszcze Polska nie zginęła.
Wszelki duch.
Nie, no to nie do wiary. Nie, to być nie może.
Dym w korytarzach kręci sznury, jest głęboka, naprawdę czarna noc. Z piwnic płonące uciekają szczury. Krzyczę przez okno, czoło w szybę wgniatam, haustem powietrza robię w szarze wyłom. Ten, co mnie słyszy, ma mnie za wariata. Woła, co jeszcze śpi, że ci się śniło, więc chwytam kraty rozgrzane do białości. Twarz swoją widzę, twarz w przekleństwach, a obok sąsiad patrzy z ciekawością, jak płonie na nim kaftan bezpieczeństwa. Dym w dziurce od klucza, a drzwi bez klamek pękają tynki wzdłuż spoconej ściany. Wsuwam swój język w rozpalony zamek, śmieje się za mną ktoś jak obłąkany. Lecz większość śpi nadal, przez sen się uśmiecha, a kto się zbudzi, nie wierzy w przebudzenie. Krzyk wytłumionych w salach nie zna echa. Na rusztach łóżek milczy przerażenie. Ci przywiązani dymem materaców przepowiadają życia swego słowa. Nam pod nogami żarzą się posadzki. Deszcz iskier czerwonych osiada na głowach. Dym coraz gęstszy, obcy ktoś się wdziera. A my wciśnięci w najdalszy sali kąt. Tędy wrzeszczy, niech was jasna cholera! A my nie chcemy uciekać stąd, a my nie chcemy uciekać stąd. Krzyczymy w szale wściekłości pokory, stanął w ogniu nasz wielki dom. Dom dla psychicznie i nerwowo chorych, stanął w ogniu nasz wielki dom. Dom dla psychicznie i nerwowo chorych.
Polacy zawsze buntowali się przeciwko władzy centralnej. Organizowali spiski pod postacią tak zwanych konfederacji.
Wy jesteście, według mnie, zbytni indywidualiści. Macie niepohamowane pragnienie swobody osobistej, jak ptaki. Ale czy wy nie chcecie za dużo tej wolności? Czy wasz buntowniczy charakter nie przynosi także krzywd? Naród powinien być zdyscyplinowany, posłuszny i szanujący władzę.
Ale nie obcą.